Po zakończeniu siódmych polsko-ukraińskich spotkań w Jaremczu część spośród uczestników dokonała wizytacji odbudowanego dawnego polskiego obserwatorium astronomicznego na górze Pop Iwan w Czarnohorze, noszącego niegdyś imię marszałka Józefa Piłsudskiego. Obiekt jest odbudowywany dzięki inicjatywie Uniwersytetu Przykarpackiego i Uniwersytetu Warszawskiego, dawnego właściciela obiektu. Odbudowę obserwatorium finansują m.in. Polskie Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz Ambasada Rzeczypospolitej Polskiej w Kijowie.
No mogłoby się wydawać, że właściwie po cóż nam to wszystko, po co wydawać pieniądze na tego typu inicjatywy. Ale wartością tego pomysłu jest to, że robimy to wspólnie. Znaczy robi to Uniwersytet Warszawski razem z Przykarpackim Uniwersytetem w Iwano-Frankowsku. I robią to z wielką pasją, z wielkim zaangażowaniem. Obudowują ten pomysł mnóstwem różnych innych imprez, spotkań i to ma po prostu olbrzymią wartość. Znaczy zmarnowanie tego potencjału współpracy, wyhamowanie tej energii kooperacji, no byłoby po prostu wielkim grzechem i wielką stratą.
To miejsce jest kultowym miejscem dla obu narodów. I to, co dzisiaj robi się, to jest naprawdę inicjatywa społeczna. Nie chodzi tylko o to, że to będzie bardzo potężny obiekt naukowy, badawczy. To naprawdę będzie miejsce spotkań, miejsce dialogu, miejsce tego, o czym my mówimy, kształcenia stosunków międzyludzkich. I to jest to, do czego wszyscy pragniemy.
Jedyną instytucją, która regularnie finansuje odbudowę obserwatorium, i to trzeba jednoznacznie i mocno powiedzieć, jest Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego Rzeczypospolitej Polskiej, ale finanse, które są przeznaczone na ten dział ochrony dziedzictwa kulturowego za granicą, są stosunkowo niewielkie. Stosunkowo niewielkie. W tym roku włączyła się również placówka dyplomatyczna Polska na Ukrainie, ambasada RP w Kijowie. Więc zatem to jest tylko kwestia pieniędzy. Gdyby zdobyć większe pieniądze, dokończylibyśmy dwa razy szybciej.